Cześć wszystkim, witam Was w tej świątecznej atmosferze. Dzisiaj robimy ranking Gengarów. Zacznijmy sobie od tego zdjęcia tutaj. I ja bym je dał właśnie, bym zostawił je, dałbym je na D. Dobra, ja uwielbiam Gengara, tak mówię. To zdjęcie powinno iść na B, bo jest ok, ale nie najlepsze. To idzie na A. No bo jeśli dobrze wytłumaczyłem, że nie dostaniesz czekoladek na walentynki, ale za to daję ci pluszaka gengara, albo to jest Gengar Marshmallow, czyli piankę gengara, czyli piankę pluszaka. Dobra, I'm not fat, I'm Gengar dałbym na B, czyli że nie jestem gruby, jestem Gengar. Świątecznego wyłączyłem teraz Gengar reklamy i ten Gengar kują daję na SK. Ten jest taki średni na D. Ten jest cute, więc na B. To jest taki krótki film, ale lepszy to niż shorts. Tego Gengara, tego prawego dałbym takie C. Ten jest cute. Ten idzie na A. Ten jest za mało, na F, taki trochę średni. Tego bym dał na D. I to jest Ditto. To jest Ditto dające Gengara. Nie, nie Ditto. Chyba Ditto. Cute, ale to nie jest Gengar. Dam na D. Dobra, i no, tak wygląda nasza tier lista. Jeśli wam się krótki odcinek podobał i pa.